Siema, siema, yy, z tej strony P L, Rafael P L, jest ze mną.
Patryk. Halo.
Machasz do monitora, tutaj nie ma kamerki.
A, okej.
Przecież myślisz, dobra. Nieważne, zagramy w sixty Seconds, yy, oczywiście nowa gra. No dobra, Patryczku, no jaką, ja, ja, jaki, jaką trudność?
Klasyczny, klasyczny.
Klasyczny, mhm, jest tryb.
Apokalipsa.
Apokalipsa, niech ci będzie. I teraz trudność, najważniejsze. Mamy trzy. Trudny, łatwy, normalny.
Normal, normalny to.
Little. Dobra. Dobra. No oczywiście, że facetem gramy z babą jakąś. No i dobra.
Aż siedemset trzydzieści siedem lat.
Co?
Zupa może być przechowywana z trzysta siedemset trzydzieści siedem lat.
A, siedem, tak, tak, oczywiście, że może.
Dobra, lecisz, lecisz.
Poczekaj, poczekaj, pod, myszkę podłączę może.
No, bo to będzie trudne.
Będzie ciężko, no.
Apteczkę, apteczkę trzeba zgarnąć, to na pewno.
Mm, kurde, gdzie ja mam myszkę?
Bo oni tam szybko holują. Apteczkę, co tam było jeszcze takiego ważnego?
No, yy, maska, mapa.
Radio.
Poczekaj, wyłączę mikrofon.
A co? A, a musisz na szybko, bo możemy z tobą porozmawiać.
No, otóż zastanawiacie się, co się właśnie stało. No, jesteśmy... <laughs> Poczekaj, <laughs> poczekaj.
Jest
Zrestartuj zbieranie. Otóż y, jesteśmy tutaj z Patrykiem z Solideo. Y, Patryk rozdaje ulotki, jesteśmy właśnie na stoisku. Y, Patryk promuje solidnie tą organizację. Mm, dobra.
Apteczka, apteczka.
Tak, apteczka, apteczka, trzeba znaleźć, jest, jest tutaj apteczka. Y, co, co tam jeszcze, gdzie jeszcze jest? Dlaczego ja mam taką słabą czułość? Mm.
Właśnie, coś ci... Czemu?
Dobra, tutaj mam wo wodę od razu.
To schronu, to schronu.
Do schronu, do schronu, kurde, zablokowałem się.
Radio, radio, radio.
Nie no. Walicha i strzelba, nie, brak miejsca.
To już nie, nie weźmiesz, bo to walika trzy zajmuje.
Poradnik małego skauta jest bardzo ważny. Siekie, yy, siekiera nie.
Siekiera.
Nie wiesz co? Mary Jane i jedzenie.
Ale ona jest gruba.
Ale ona może się zmutować. I będzie niezniszczalna wtedy.
Dobra. A Jim, a Jim?
A Jim to tam przy okazji na końcu, tak?
Żonę weź, żonę, żonę są ważne.
Na co komu żo- No dobra, niech ci będzie.
I mapa, mapa. Tu mapa była.
Mapa. Dobra, no co komu mapa? Jestem kartografem, mam wszystko w głowie. Gdzie była mapa?
Tu, tu, na ścianie. Tu, chłopie.
Dobra, to tam się później weźmie. Proszę bardzo, no tak bardzo chcesz. Dobra, siekierę jeszcze może jakoś... O, maska przeciwgazowa. O kurwa, o, o nie. Ty, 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 do schronu, do schronu, do schronu, do schronu! Nie zdążyliśmy. Z maską, dobra, trudno. Będzie sama Mary... <laughs> Nie, będzie Mary Jane i ten. W ogóle Jim jakoś tak się ułożył, że był przy tym, w tej strefie, nie?
No tak.
Dobra.
Koniec.
No nie, bo to, to jest koniec, potem wtedy nie grasz.
Naprawdę? Ale beka.
Jeśli ty nie przyjdziesz, to nie grasz. Jeszcze twoje się.
Nie przetrwaj, ale głupota.
Jesteśmy słabi.
To był pierwszy odcinek z sześćdziesiąt Seconds.
<laughs>
Yy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie żółty magiczny guziczek.
Lajkujcie.
Yy, Patryk, może jeszcze zaprosisz? Patryk tutaj sobie.
Ja zapraszam do komentowania i lajkowania. I ustawiania dzwon dzwoneczka. I to lajkowania Solideo na Facebooku i na Instagramie.
No. Także to by było na tyle. Siemanko, trzymajcie się, cześć.